Dzień dobry, przed mikrofonem Renata Chrzanowska, a dziś u nas w studiu pan doktor Michał Zawiślak z Katedry Prawa Wyznaniowego Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. Dzień dobry, witam pana.
Witam Państwa, witam Panią.
Nowy rząd zapowiada zmiany w systemie finansowania kościołów i związków wyznaniowych. Powołano międzyresortowy zespół do spraw Funduszu Kościelnego, który jest taką obecną formą wspierania finansowego kościołów. Wicepremier Władysław Kosiniak-Kamysz powiedział, że do połowy roku ten zespół ma wypracować jakieś rozwiązania. Może porozmawiajmy na początek właśnie o Funduszu Kościelnym. Jak on działa, na co idą pieniądze, jakie zobowiązania wypełnia i skąd on się w ogóle w Polsce wziął?
To bardzo dobre pytanie i trzeba odczarować rzeczywistość, aby wszyscy w Polsce mieli jasność sytuacji. Fundusz Kościelny powstał w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku i był tworem komunistycznym. Chodziło o to, że po, bezpośrednio już po wojnie, od tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku trwał proces nacjonalizacji e, majątków e, prywatnych, również kościelnych. W pięćdziesiątym roku komuniści zorientowali się, że to, co zabrali, dobrze byłoby uregulować od strony prawnej, a jednocześnie e, uregulować sytuację tych e, nieruchomości, e, które zostały już zagarnięte i jednocześnie znaleźć odpowiednie, nazwijmy to, miejsce e, prawne i finansowe dla Kościoła katolickiego i innych kościołów w Polsce, którym majątek zagarnięto. I w ten sposób powstał Fundusz Kościelny. Kolejną istotną kwestią jest to, że czym innym jest Fundusz Kościelny do osiemdziesiątego dziewiątego roku, a czym innym jest Fundusz Kościelny, o którym mówimy tu i teraz, czyli po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Chociaż nazwa ta sama i podstawa prawna jego działania jest ta sama. O ile do osiemdziesiątego dziewiątego roku jego celem była wypłacanie pieniędzy jako forma rekompensaty za zabrany kościołom majątek, o tyle po osiemdziesiątym dziewiątym roku fundusz y, przeznacza pieniądze na wszystkie legalnie działające w Polsce kościoły. Jest ich y, na chwilę obecną około stu siedemdziesięciu. I e, fundusz po osiemdziesiątym dziewiątym roku finansuje w głównej mierze, a więc dziewięćdziesiąt procent e, każdorocznego budżetu Funduszu Kościelnego to są, to jest pokrywanie mm, składek ubezpieczenia społecznego i zdrowotnego osób duchownych.
To jest główna część, tak. Gro pieniędzy idzie na, tego, na, na te cele.
Tak, tak. Czyli my z publicznych pieniędzy poprzez Fundusz Kościelny, my wszyscy, obywatele, e, składamy się na osiemdziesiąt procent lub w niektórych przypadkach na sto procent składki ubezpieczenia społecznego i zdrowotnego dla osób duchownych, które, to warte podkreślenia, są tylko osobami duchownymi, a więc wykonują czynności duszpasterskie, a więc nie zajmują się inną działalnością, na przykład nie są nauczycielami, katechetami, um, lub y, nie wykonują jakichś innych czynności zarobkowych, bo wówczas same muszą opłacać sobie składkę na normalnych zasadach. A jeżeli są duchownymi W, tylko i wyłącznie wówczas państwo polskie poprzez Fundusz Kościelny pokrywa osiemdziesiąt procent składki ubezpieczenia społecznego i zdrowotnego dla tych osób.
Tylko i wyłącznie? A wielu duchownych też przyznaje, że ten fundusz już jest przestarzałą formą i że jest potrzeba zmian. Czy rzeczywiście jest potrzeba zmian i z czego ta potrzeba wynika?
Potrzeba zmian jest e, potrzebna. Potrzeba zmian jest zauważalna, jest konieczna, jest niezbędna. A wynika ona z tego, że faktycznie Fundusz Kościelny jest przestarzały. Jeszcze raz podkreślam, czym innym on był do osiemdziesiątego dziewiątego roku, a czym innym jest po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Pamiętajmy, że wszystkie kościoły, w tym również Kościół katolicki, po osiemdziesiątym dziewiątym roku zaczęły odzyskiwać swój majątek. I w większości przypadków już ten majątek odzyskały. A więc racja um, istnienia znika podstawa tak naprawdę.
Znika podstawa.
To, to jest prawda. Oddaliśmy, a więc już nie stanowi fundusz rekompensaty. To jest pierwsza kwestia, dlaczego on jest przestarzały. Z drugiej strony pamiętajmy, że ta historia naszego kraju ułożyła się w dość, bym powiedział, z punktu widzenia prawnego trochę niefortunny sposób. I to mówię jako prawnik, ponieważ po osiemdziesiątym dziewiątym roku mamy tak naprawdę działanie cały czas konstytucji tej komunistycznej z pięćdziesiątego drugiego roku. Mamy tak zwaną małą konstytucję, która przywróciła pewien ład prawny. Ale, ale to prowizorium, nazwijmy konstytucyjne, działa aż do dziewięćdziesiątego siódmego roku, czyli do wejścia w życie naszej aktualnej konstytucji. I od tego momentu powinien się rozpocząć, rozpocząć etap budowy praworządnego państwa polskiego w oparciu o normy konstytucyjne. I tak się nie stało, ponieważ wiele przepisów, chociażby ta o Funduszu Kościelnym z pięćdziesiątego, z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku nadal istnieje i nie było refleksji, żeby dostosować fundusz do aktualnie istniejących uwarunkowań prawnych, społecznych, ekonomicznych.
A jakie zmiany są jakby najlepsze? Bo pojawiają się takie propozycje, żeby był odpis podatkowy, że może być specjalny podatek kościelny. Które z tych zmian, pana zdaniem, która z tych form byłaby najbardziej adekwatna do tych potrzeb?
Z pewnością w Polsce wchodzi w grę tylko i wyłącznie odpis podatkowy, a to dlatego, że jest to rozwiązanie, które już się sprawdziło w innych krajach o podobnej strukturze społecznej, kulturowej, prawnej. Mam tu na myśli Włochy, Hiszpanię, również Węgry. I to jest pierwszy argument za tym, żeby odpis podatkowy tutaj wprowadzić w Polsce. A drugim argumentem przeciwko podatkowi kościelnemu jest to, że bez zmiany konstytucji nie możemy go wprowadzić, ponieważ mamy przepis artykułu pięćdziesiąt trzy ustęp siedem konstytucji, który e, zakazuje mm, zmuszania obywateli do ujawnienia swojego światopoglądu. A w przypadku podatku kościelnego mamy do czynienia z taką konstrukcją, że identyfikujemy podatnika względem jego przynależności religijnej.
No musi się opowiedzieć, na, że, że jest wierzący i zapłacić ten podatek.
No jakby na sw- na swój, i na swój, tak, i na swój kościół. I, i to powoduje, że musielibyśmy szukać jakichś innych rozwiązań, jeżeli byśmy chcieli wprowadzić podatek kościelny. Odpis podatkowy działa na takiej zasadzie, na jakiej działa jeden procent, aktualnie półtorej procenta e, odpisu tego na organizację pożytku publicznego.
Organizacja.
To jest identyczna zasada. Po prostu wprowadzamy dodatkowy, na przykład dwa lub trzy procent e, e, na wskazany kościół i wskazujemy go. Innymi słowy, możemy być wyznawcą e, judaizmu i popierać przez całe życie e, dzięki takiemu odpisowi e, Kościół ewangelicko-augsburski i na odwrót. Możemy, możemy być ewangelikiem i wspierać Kościół rzymskokatolicki i tu nigdy nie dojdzie do identyfikacji. A możemy w ogóle nie wspierać żadnego kościoła, więc odpis podatkowy jest odpisem fakultatywnym i nigdy nie dochodzi do powiązania obywatela, jego przynależności religijnej z tym, na co, na co przekazuje ten swój określony procent podatku. Na tym, tak, tak z, z najprościej rzecz ujmując, na tym polega filozofia odpisu podatkowego.
I ta kwota, ta wysokość podatku, tego odpisu, ona by była, tak jak pan proponuje, mówił, wspomniał dwa do trzech procent. Czy to jest taki, tak, taki konstans, czy to jest taka norma w, w świecie, czy, czy to jest wystarczające, czy to jest jakoś obliczone?
We Włoszech ten system nazywa się otto per mille, czyli osiem dziesiątych, czyli niecały jeden procent i tam jest to kwota wystarczająca, a nawet z nadwyżką, czyli nigdy od momentu wprowadzenia tego systemu, czyli od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku we Włoszech, nigdy nie zabrakło pieniędzy. Czyli, czyli u nich jest mniej niż jeden procent i się to sprawdza. W Polsce faktycznie dyskutuje się o tym, żeby ten próg był wyższy niż ten, który jest przewidziany dla organizacji pożytku publicznego. I faktycznie już wiele lat temu dyskutowano na temat dwóch do trzech procent. Wydaje mi się, że lepiej e, e, rozpocząć ten proces od większej i ewentualnie myśleć o e, zmniejszeniu, niż od mniejszej i lamentować, że jest za mało i znowu e, szukać jakichś rozwiązań ad hoc. Także
Mówił pan, że to odpowiada pewnej strukturze społecznej, ten, to rozwiązanie, strukturze społecznej w Polsce, tak jak w podobnych krajach. Co pan ma na myśli? Czy to znaczy, że jakby ilość tych wyznawców, tych ludzi o, o, określających się jako wierzący, którzy mogliby płacić te podatki, jest określona, większa, mniejsza?
Musimy, musimy pamiętać, że wprowadzenie odpisu podatkowego cały czas odwołuje się do modeli, które już istnieją i które się już wiele lat, wiele lat funkcjonują w innych krajach europejskich. Jest to tyle ciekawe, że trzeba zwrócić uwagę chociażby o tym, co, o, o czym wspomniałem, czyli struktura społeczna i w jaki sposób ta struktura społeczna i generalnie warun- uwarunkowania wpływają na, na ten model.
Prawdą jest, że w społeczeństwach, gdzie, gdzie jeden kościół ma większość, większość wyznawców, to, to wyznawcy konkretnego jednego kościoła, tak jak w przypadku Polski, Włoszech, Hiszpanii, ten model się świetnie sprawdza, bo te osoby faktycznie ten kościół chcą wspierać dzięki temu rozwiązaniu. Ale z drugiej strony pamiętajmy, że model jest bardzo elastyczny, bo nie identyfikuje i nie wymusza obowiązku żadnego pod kątem odprowadzania tego, przekazywania odpisu podatkowego na konkretny swój kościół. A to oznacza, że w, w tych krajach obserwujemy kwestię bardzo różnorodnego i takiego, bym powiedział, subtelnego przepływu pieniędzy, co bardzo jest istotne w odbiorze społecznym. Społeczeństwo wie, że może w ten sposób realnie popierać działania, które się podobają lub które się nie podobają, a które realizuje dany kościół. Więc to jest taka, taka forma też plebiscytu, ale społeczeństwo sobie to bardzo ceni, że, że ma możliwość decydowania i widzi też po efektach, że warto, lub na chwilę wstrzymuje, co jest czytelnym sygnałem dla Kościoła, coś poszło nie tak, musimy być może wrócić do innych form wydatkowania tych pieniędzy, które, które nam nasi podatnicy przekazali.
Ma tę możliwość decydowania. Naszym gościem jest doktor Michał Zawiślak z Katedry Prawa Wyznaniowego Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. Na dalszą część naszej rozmowy zapraszamy na radio lublin kropka p l. Troszkę już pan w, tym, w tej odpowiedzi dotknął tego, co, o co chcę zapytać, na ile ten, ten system powinien uwzględniać tendencje sekularyzacyjne, bo mamy wyraźne, wyraźne wzrosty osób, które nie przyznają się w ogóle do żadnego nawet kościoła. W ostatnim spisie powszechnym aż dwadzieścia procent ludzi nie chciało się zadeklarować do żadnego kościoła. Tutaj ten odpis, jak pan mówi, dawałby możliwość takiego jakby nie, nie, niekonieczności identyfikowania się z danym kościołem. Można wesprzeć kościół dlatego, że na przykład robi dobrze, dobre rzeczy, nie? Czy ten, ten, ten aspekt sekularyzacji, on ma znaczenie w takiej, w, w tym, w tym budowaniu tego systemu?
Wbrew pozorom on nawet bym powiedział, że zapobiega pewnym procesom sekularyzacyjnym, bo nie ma żadnej przeszkody, żeby zadeklarowany ateista, agnostyk mm, lub osoba, która formalnie kiedyś była e, związana z jakimś kościołem, ale oficjalnie wystąpiła lub po prostu nieoficjalnie, czyli nadal jest e, w strukturach instytucjonalnego kościoła, natomiast faktycznie nie praktykuje religijnie, jest bardzo daleko, wyraża poglądy antyreligijne, choć jest jakby liczona jako cały czas wierny. Ten system pomaga tej osobie się świetnie odnaleźć, bo ona może jako ateista, agnostyk, tudzież osoba, która formalnie już jej nie wiążą więzy z danym kościołem, może przekazywać bądź nie przekazywać część swojego e, podatku na ściśle określone cele, które, pamiętajmy, z zasady muszą być celami ogólnospołecznymi. Społecznymi. I to jest istota tego systemu. Innymi słowy, wprowadzając odpis podatkowy szeroko, a więc wykraczając poza ramy jednego procenta O P P, dajemy szansę społeczeństwu na bardzo pozytywne budowanie tak zwanego społeczeństwa obywatelskiego poprzez wspieranie inicjatyw ogólnospołecznych i dopuszczając na ten rynek podmioty nie tylko o statusie O P P, ale również podmioty religijne. Tak sobie to trzeba jasno powiedzieć. Czyli po prostu otwieramy rynek dla innych podmiotów, konkretnie podmiotów religijnych, które mogą wykonywać te działania, które już przez wiele, wiele lat z powodzeniem są prowadzone przez mm, organizacje pożytku publicznego. Przecież pamiętajmy, że O P P to również organizacje i podmioty powiązane e, religijnie.
No bo właśnie trzeba w tej całej dyskusji pamiętać, że po pierwsze ludzie, którzy są wyznawcami danej, danego, danej religii, są w jakimś danym kościele, mają prawo oczekiwania wsparcia ze strony państwa, działań tego, tej organizacji, która nie tylko pełni role religijne, religijne, ściśle religijne, ale pełni też zadania społeczne, organizuje pomoc charytatywną, prowadzi szkoły edukacyjne i tak dalej. I ten system musi być jakoś powiązany. A chcę zapytać pana jeszcze o taki wątek zabytków, bo wiele zabytków w Polsce to są obiekty sakralne. Z czego one są utrzymywane?
To jest bardzo dobre pytanie. Trzeba odpowiedzieć kompleksowo. Na początku rozmowy wspomnieliśmy o Funduszu Kościelnym. Fundusz Kościelny przeznacza około dziewięćdziesiąt, ponad dziewięćdziesiąt procent swojego rocznego budżetu na pokrywanie składek ubezpieczenia społecznego i zdrowotnego osób duchownych. Natomiast te dziesięć procent idzie na pokrycie wydatków związanych z remontami i konserwacjami obiektów sakralnych o wartości zabytkowej. Jest to tryb konkursowy. Każda jednostka organizacyjna, każdego legalnie działającego w Polsce kościoła po osiemdziesiątym dziewiątym roku może napisać e, wniosek, wypełnić odpowiedni formularz wraz z uzasadnieniem, na, jako, na jaki cel potrzebuje tych pieniędzy, przy czym to musi być remont i konserwacja obiektu sakralnego wartości zabytkowej, e, wytłumaczyć, e, na ile szacuje dany remont, konserwację, przedstawić wiarygodne dokumenty, wstępny kosztorys, a minister się nad tym pochyla i jeśli takie środki w dyspozycji ma, to przyznaje właśnie dotację na taki remont i konserwację. Przy czym e, przepisy nie regulują w jakim czasie, więc bardzo często dwa lub trzy lata czeka się na pieniądze z ministerstwa, przy czym one mają ograniczoną wielkość.
Ponieważ w pierwszej kolejności fundusz musi, ma obowiązek zaspokoić potrzeby opłacania składek ubezpieczenia społecznego i zdrowotnego. A więc innymi słowy, rządzący w Polsce ustalają wysokość funduszu i są zobligowani do tego, żeby zabezpieczyć środki na ubezpieczenia społeczne osób społeczne i zdrowotne osób duchownych. Natomiast jeżeli mają dobrą wolę, to również e, przekazują część, pienie-, czy pienie-, część pieniędzy w ramach funduszu na tą remonty i konserwację obiektów sakralnych. I to jest decyzja polityczna. I w Polsce już po osiemdziesiątym dziewiątym roku mieliśmy takie sytuacje, że określona koalicja rządząca e, po prostu nie przeznaczała żadnych środków na ten cel i on nie był realizowany. I to wszystko było zgodnie z prawem. Ponieważ to nie jest obowiązek państwa, aby w ramach funduszu realizować to zadanie. Obowiązkiem państwa, wynikającym również z innych ustaw, jest, dopóki fundusz istnieje, opłacanie składek ubezpieczenia społecznego i zdrowotnego. To jest pierwsza część pytań, yy, odpowiedzi.
Właśnie, a jak to jest w innych krajach? Podobno we Francji, Francja podobno jest takim krajem, w którym jest najbardziej to rozdzielone, w sensie rozdzielone w sensie finansowym państwo od kościoła. Podobno we Francji wszystkie te świątynie w Paryżu są, których jest około sto, jakby przeszły na własność Skarbu Państwa i to państwo ma ten obowiązek.
Francja jest bardzo dobrym przykładem, pani redaktor. Kolejną, kolejną rzeczywistość, powiedziałbym wirtualną, trzeba odczarować. Francja jest dumna ze świeckiego państwa. Francja chciała się już oddzielić od Kościoła, oddzielić Kościół od państwa w okresie rewolucji francuskiej i nieskutecznie to zrobiła. Skutecznie zrobiła to dopiero w dziewięćset piątym roku na mocy takiej bardzo sławnej ustawy, która zresztą w tytule nie ukrywała celu, o rozdziale kościołów od państwa. To jest ustawa z dziewiątego grudnia dziewięćset piątego roku i dopiero w, na początku dwudziestego wieku udało się Francuzom oddzielić Kościół od państwa. Idea polegała na tym, aby te dwie autonomiczne sfery wzajemnie na siebie nie wpływały, ale jednocześnie bez wzajemnej wrogości, żeby się rozwijały w tym samym, w tym, na tym samym terytorium, w tym samym państwie. No i temu górnolotnemu założeniu oczywiście służyły przepisy tej ustawy i szereg przepisów tej ustawy dotyczy kwestii rozdzielenia finansowego. No i proszę sobie wyobrazić, że ustawa szumnie zapowiada e, zakaz finansowania e, działalności religijnej kościołów z budżetu państwa i z budżetów tych jednostek samorządu terytorialnego we Francji. Szumna zapowiedź z artykułu drugiego i w tym samym artykule <laughs> mamy już wyjątek, że mm, polegający na tym, że określone duszpasterstwa będziemy wspierać finansowo ze środków publicznych, czyli w zakładach karnych, w szpitalach, w szkołach.
w armii. Więc jak widzimy, nie do końca się Francuzom już w ogóle w samej ustawie udało to zrobić, co było głównym zamierzeniem tej ustawy. W kolejnych przepisach tej ustawy znajdziemy kolejne odrębności. Między innymi taką, że państwo na mocy tej ustawy przejęło na własność wszystkie budynki kościelne wybudowane przed dziewięćset piątym rokiem. Wszystkie budynki kościelne przejęte zostały przez państwo francuskie. Co to oznacza? Że wszystkie organizacje religijne, wszystkie kościoły są jedynie ich użytkownikami, dzierżawcami. Natomiast właścicielem jest państwo francuskie. Jaką ma to praktyczną konsekwencję? Taką, że utrzymanie tych budynków, remont, konserwacja jest i leży po stronie państwa francuskiego.
Państwa.
To są miliardy złotych, a nie miliony.
No niektórzy mówią, że w Paryżu to kosztuje około siedemdziesiąt milionów euro rocznie. W samym Paryżu.
Pamiętajmy, żeby teraz być może otworzyć oczy wyobraźni, pamiętny pożar katedry Notre Dame. Gdyby nie ustawa z dziewięćset piątego roku, zakładam, że francuscy katolicy zwracaliby się do wszystkich katolików na całym świecie, a w szczególności pewnie do papieża, z y, ogromnymi prośbami, błaganiami o pomoc finansową w odbudowie tej świątyni. Tymczasem to nie jest żaden problem, bo państwo francuskie jako właściciel tego budynku musi, ma obowiązek.
Samo odbuduje.
I e, proszę sobie wyobrazić teraz sytuację, w jaki sposób jest Kościół odciążony od, e, od e, no to są kwoty, które idą już w miliard, to już wiemy.
Tak. A co to znaczy rozdzielić w sensie finansowym państwo od Kościoła?
Bardzo, to jest bardzo dobre pytanie. Słusznie pani tutaj wspomniała o, Fra- o Francji, bo jest takim poda- podawane jest jako model, taki klasyczny model rozdziału Kościoła od państwa. Nawet bardzo często w podręcznikach akademickich, w literaturze fachowej określany jako wrogi model. Faktycznie, jeżeli zerkniemy do ustawy, to, to zobaczymy całkowity zakaz finansowania, rygorystyczne podejście do dzwonienia dzwonów w, w, w przestrzeni publicznej. Tak? To też jest, ta, ta ustawa określa. I szereg innych ograniczeń. Więc mamy wrażenie, że faktycznie Kościół został sprowadzony do roli instytucji, która ma się rozwijać tak prywatnie, nie powinna epatować w przestrzeni publicznej. Takie mamy, odnosimy wrażenie, ale praktyka jest kompletnie inna.
Francuzom nie udało się oddzielić finansowo Kościoła od państwa, wręcz na odwrót. Śmiała teza, powiem ją głośno, Francuzi o wiele więcej płacą w tym swoim świeckim państwie niż Polacy tu i teraz my, w naszym kraju.
To może chodzi przede wszystkim o transparentność.
I tu docieramy do sedna. Jak mówimy na poważnie o zmianie modelu finansowania kościołów w Polsce, to musimy jasno powiedzieć, on powinien być nowoczesny, polski, czyli odzwierciedlać polskie realia i powinien być transparentny, bo tego społeczeństwo polskie oczekuje.
Żeby było wiadomo gdzie, na co i ile co kosztuje.
Tak.
Jak pan uważa, czy dojdziemy do porozumienia za pół roku, tak jak chce, tak jak planuje pan wicepremier?
Tutaj chciałbym e, złożyć pewną formę krytyki. E, Pomysł jak najbardziej jest słuszny, idea też zasadna, ale mam wątpliwości co do realizacji. Powinno odbywać się to w formie dwustronnych umów lub bilateralnych, czyli wielostronnych rozmów. Tymczasem pomysł rządu jest taki, aby wezwać ekspertów, zaprosić ekspertów również ze związków wyznaniowych, żeby się wypowiedzieli, a później rząd w formie takiej, no, bym powiedział, autorytarnej podejmie decyzje, od których, rozumiem, nie będzie możliwości e, odwołania się, tudzież negocjacji. No, to nie jest szczęśliwe, już nie wspominając o tym, że polska konstytucja również gwarantuje tak zwaną zasadę dwustronności, a więc wszystkie kościoły powinny brać udział w negocjacjach i brać udział w tym wspólnym stole, okrągłym stole bym nawet powiedział, negocjacyjnym, który ma doprowadzić do, do rozwiązań o charakterze dobrym dla całego społeczeństwa. I tutaj, i tutaj chciałbym dorzucić to, to słowo krytyki, że bardziej chyba powinien ten zespół powołany i, i rządzący mieć na uwadze to, żeby szczerze faktycznie porozmawiać w formie czy dwustronnej, czy bilateralnej ze wszystkimi kościołami, wsłuchać się, bo jest tu jakaś chęć, nie neguję idei i zasadności, i jej zasadności, ale jest chęć pewnego narzucenia rozwiązań. To się zawsze, i tu też tak obawiam się może być.
Źle kończy.
Nic o nas bez nas.
Miejmy nadzieję, że jednak do jakiegoś porozumienia sensownego dojdziemy i jeszcze się o, tutaj w studiu spotkamy i o tym porozmawiamy.
To jest w naszym interesie, naprawdę. Może to takie marzeniowe życzenie, ale to jest w naszym interesie, żeby te sprawy uporządkować i żeby po prostu dać nowy impuls do takiej dobrej działalności ogólnospołecznej. Bo pamiętajmy, że naprawdę, nawet jeśli krytykujemy wszystkie działające w Polsce kościoły, to pamiętajmy, że największą ich obroną jest to, że ich cel jest
Prospołeczny.
Prospołecznym. I, i, i możemy krytykować na różne sposoby, ale to wyrasta Kościół z ludzi i bez ludzi nie istnieje. I pomimo, że, szczy, że cel jest Boży, a niedoczesny, to, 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 to zawsze wszystko się rozbija o społeczeństwo i o pomoc dla ludzi, więc dobrze byłoby to uregulować i rozpocząć nowy etap.
Z pożytkiem. Bardzo dziękuję za tą rozmowę i za wizytę w naszym studiu. Naszym gościem był doktor Michał Zawiślak z Katedry Prawa Wyznaniowego Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Radio Lublin.